Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z poszukiwania kotów, tym razem Cats Hidden in Georgia. Mm, jak widzę, że... O, nie, mamy tutaj timer, jest timer włączony. Także wróćmy sobie i szukamy. Ojoj, widzę, że to jest bardzo, bardzo szczegółowy rysunek. Także zaczniemy od lewego górnego rogu. Tutaj mamy... O, ptaszek sobie leci w ogóle. Hmm, ciekawe, czy może wylecieć poza ekran. <laughs> Dobra, później się nim zajmiemy. E, wracamy do lewego górnego rogu. Hmm, co my tu mamy? Hmm. Tutaj nie będzie takie hop jak się wydaje. Tutaj na balonie może jakiś? Nie, ale balon nam odlatuje. Hmm. Tutaj mamy wśród drzew. O, ptaszek wrócił. <laughs> Dobra, tutaj mamy wśród drzew, tutaj mamy kolejnego. No, powiem wam, że to będzie wyzwaniem. Mm, bo pomijając to, że na początku patrzyliśmy sobie za ptaszkiem, który sobie leciał, to no jak na razie trzy koty to nie jest jakiś rewelacyjny wynik. Tutaj mamy kolejnego w tle. Mm, skierujmy się tu do prawej strony. Podejrzewam, że tu będą cięcia robione, bo jak widać, no jest ciężko. Jest masa szczegółów. Dobra, tutaj mamy na wieży. Hmm. Kierujmy się tu do prawej strony, tutaj na wulkanie, czy na górze gigantycznej. Hmm. I co? Tutaj mamy kolejnego kota. Tutaj się też na wzgórzu kryje jeden. Tutaj mamy kota w pudełku. Hmm. Tutaj wśród drzew mamy też jednego. Strasznie duży jest ten rysunek, pomijając to, że jest nie dość szczegółowy, to jest bardzo duży. Tutaj mamy jeszcze jednego, tutaj na górce. Że teraz chyba polecę po prostu bezpośrednio w dół. Mm, patrząc, bo no jest spory. Nie ma co ukrywać. Mm, tutaj przy tej ławce tak wygląda podejrzanie trochę. Mm, Tutaj jakiś kot, tu przed śmietnikiem jest kot. Mm. Rower. Dyń, dyń. Dobra. Tu mamy jednego kota. To jest jeszcze jeden. Mm. <laughs> Tutaj mamy w kole ratunkowym koteła. Tutaj jedziemy w dół. Widzę, że w dół tutaj też trochę tego rysunku mamy, żeby dostać się do samego dołu. Także zjeżdżamy tutaj dalej w dół. Tutaj gdzieś przy stoliku, czy gdzieś tak mamy jakiegoś kota? No nie widzę. Hmm, tutaj mamy w oknie jednego. Tutaj w dziurach. Dwa nawet. Dziwo. Progresujemy. Hmm. Idźmy dalej, niżej. Tutaj w tym kole, o tutaj w diabelskim kole jednego znajdziemy. Tutaj jest jeden na tej wystawce, tutaj na, na górze. Hmm. Tutaj mamy jednego. Oj, topiliśmy. <laughs> Dobra, przejdźmy w takim razie do lewej trochę. Tu mamy stateczek, na stateczku mamy kotała. No, nie powiem, nie powiem. Jest to wyzwanie. Wcześniejsze szły tak dość szybko, tutaj na wieży, tudzież, o, kolejny ptaszek. Leć, leć ptaku, leć. Mm, tutaj nic. No ciężko, ciężko tutaj coś dojrzeć. To ono już aż siedemdziesiąt trzy koty. To jest bardzo duża liczba, jak na to, jak mało ich widać obecnie. Mm, tutaj mam jednego w domku. Tutaj gdzieś przy tym kościele, czy czymś takim zamkowo wyglądającym jeszcze jest jakiś kot. No nie widzę. Te ptaki, które tam klikam, to takie dźwięki wydają. Tutaj też to wygląda tak. Tutaj mamy w bramie i tutaj jeszcze z lewej widzę jednego. Hmm, czy tutaj wśród drzew gdzieś? No nie widzę. Dobra, przesuńmy w takim razie może bardziej trochę teraz. Tak o, tutaj mamy w kartonie jednego kota. A, <laughs> tutaj, tu za płotem? Nie.
O, tutaj to już jest w ogóle naładowanego tego. Tutaj w hamaku sobie jeden siedzi. Tutaj obok wazy. Mm. sześć minut minęło. Całkiem sporo. Tutaj na kamieniach mamy kota. Tu przed oknem. Mm. Tu gdzieś wśród tych krzewów mamy jakiegoś kota. Tu mamy na poręczy. Jedźmy dalej w dół. Wśród okien też się dopatruję, czy gdzieś nie ma. Tutaj z lewej strony jest. Hmm, czy tutaj? Tutaj w pociągu mamy. Czy tutaj gdzieś przy tym tunelu? Nie widzę. Zaraz jedźmy trochę niżej. Tutaj są jakieś schody. Tu mamy kota. Dobra. No i jesteśmy przy samym dole, więc przesuńmy dalej do lewej. Tutaj gdzieś takiego stopnia. Tutaj coś się znajdzie? Ciężko powiedzieć. Tutaj wśród liści widzę jednego. Hmm. No powiem wam, że jak na to, że mamy jeszcze ponad połowę do znalezienia, to jakoś ich nie widać, no. Na krześle tu mamy jednego. Tutaj mamy. Hmm, tutaj pod drzewem jeden siedzi. Tutaj na dachu mamy jednego. Hmm. Tutaj gdzieś wśród tych uli może? Nie. Czy któryś z domków może? Schodach? Z krowa. Ale krowa się nie liczy do kotów. Widać. Tutaj się bawi kłębkiem. Hmm. Na dachu też nie widzę. Ani tutaj na górze żadnego też nie ma.
Drzew, no nie, na górze też żadnego nie widzę. Przesuńmy się tu do lewej. Tutaj jakiegoś kota znajdę. Strasznie dużo nam ich brakuje, jak na pięćdziesiąt cztery. Teraz jedźmy tutaj wzdłuż mapki. Tutaj mamy pod drzewami. Hmm. Tutaj coś jest. Tutaj jeszcze jest wśród krzaków. Tutaj na płocie. Kuń. Można wyciszyć ten stoper? Nie bardzo. To tikanie trochę drażni mimo wszystko na dłuższą metę. Mm. Czy tutaj coś jest? Tu jest kot. Mhm. Zostało nam czterdzieści dziewięć kotów do znalezienia. Eee, gdzie mogą być? Oto jest pytanie. Gdzieś tu pewnie. To coś wygląda jak kot z postury, ale jak widać to nie jest kot. Tutaj mamy jednego. Tutaj jest kolejny za pociągiem. Tutaj koło zegara. Mm, I co? O, tutaj pod drzewami jeszcze jeden. Tutaj się kamufluje w grządce. Sunę zatem do lewej strony może. Mm, czy tutaj widzę? Tak, widzę. Tu na kamieniach. I tutaj w krzakach. Dobra. Tutaj nic. Tutaj na książkach sobie siedzi. Tutaj nic. Tutaj dzbanek, zegar. Tutaj mamy kolejnego kota. Mm, tutaj na stosie jeden sobie siedzi. Dobra. Progresujemy trochę. Kaczka. Kaczka. Tutaj między drzewem a krzakiem. Mm, lecimy do góry. Czy po oknach, ale w oknach nie widać. Tutaj jest między oknami. Tutaj jest na dachu, jak lecimy w górę koło krów. Mm.
To są już chmury. A to polećmy teraz tutaj w dół. No w górze żadnego nie widzę. Mm, tutaj mamy tory jakieś. Tutaj kot w pudełku. Mm, motylek. Tylko się też nie da kliknąć. Tutaj z lewej strony jeszcze kot. Mm, <laughs> Tutaj mamy na zieleninie kota i tu na balkonie siedzi jeden. Okej. Zejdźmy zatem do dołu. Tu na dole mamy też jednego kota. W kawiarence. Um, hmm. Tutaj jest jeden, to coś to nie jest kot niestety. E, tutaj mamy pod dachem jednego. To tyle jest tych balkonów i na żadnym go nie ma. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Tutaj mamy w oknie za drzewkiem. Hmm. Zejdźmy dalej do dołu. Tutaj jest w ogrodzie. Tam jest samochód, więc pewnie przy tym samochodzie też jakiegoś znajdziemy. Tak, na samochodzie sobie siedzi. Tutaj mamy jednego w oknie. Mm, więc ruszymy do góry z powrotem. Tutaj sobie jeden śpi. Tutaj nic nie ma, nic nie ma. Schody na schodach. Okej. Tutaj jest na fotelu. Dobra. Tutaj jeden wychodzi za rogu. Tutaj na wentylacji sobie śpi. No widać, że tutaj ich więcej jakoś. Tutaj coś zamknięte na kłódkę. Mm, tutaj przy owockach. O, auto sobie jedzie. Mm. Przejechało przez budynek. Mm. Okej. Czy tutaj czegoś nie widzę? Jakiegoś kota? Ciężko powiedzieć. Jest bardzo dużo szczegółów w tym miejscu.
Ciężko się skupić na tym miejscu, żeby uwagę w, jedno, w jeden punkt przykuć. Dobra, powiedzmy, że nie ma, więc przesuńmy do lewej. Zostało nam dziewiętnaście kotów, czyli już niewiele de facto. Mniej niż jedna piąta. Ale to i tak dużo mi się wydaje, jak na to, w którym miejscu jesteśmy, bo do lewej strony już chyba za dużo nam nie zostało miejsca. Więc kierujmy się tu dalej ku dołu. Czy tu coś widzę? Most, most, wzdłuż mostu, wzdłuż wodospadu. Tutaj, tutaj jest na tym. Okej, jeszcze siedemnaście. Krzaki, budynki, tu jest na budynku. Eee, tutaj mamy... Tu ptaszor próbuje zjeść. O, ty ptaszorze, zjadłeś burgera w całości. Jak tak można? Tu mamy z lewej strony kota. Eee, tu jeszcze jest jeden. To coś to nie jest kot. Eee, ale tu jest kot. Dobra. Jedźmy dalej ku dołowi. Tutaj mamy na ozdobie kota. Okej. Chyba niczego nie pominąłem. Tutaj jest jako liść. Przejdźmy zatem do lewej. No właśnie, tu już jest krawędź. Tu mamy jednego. Tutaj na schodach jest kolejny. Mm. Mm. <laughs> No ku górze. Tutaj nic nie ma. Tutaj rura. Tutaj mamy w oknie jednego. To coś to nie jest kot. Mm, tutaj też nic nie ma. Nic tu nie ma. Okej, to też jest raczej czysto. No nie wiem. Będzie dużo cięć w takim razie, bo jak teraz tutaj skończymy. Iść do góry, tutaj mamy kota. Tutaj mamy kota. No i wróciliśmy do początku. osiemnaście minut już. Dobra, to w takim razie robię cięcie i jak znajdę kolejnego, to was zawiadomię. Albo po prostu porobię cięcia i będę tylko pokazywać momenty, gdzie są koty.
Dobra, znalazłem jednego kota. Był tutaj z lewej strony przy straganie jako krzaczek. Znalazłem drugiego kota, który się znajduje na samym dole rysunku, pomiędzy pierwszym a drugim budynkiem. Znalazłem kolejnego kota, który się finalnie okazało, że znajdował się na jednym z balkonów. Udało mi się namierzyć kolejnego z kotów po dłuższym czasie. Znajduje się on tutaj między szczeblami płotu, przy samej górze prawie, że. Także kliknijmy sobie i zostały nam trzy koty. Jestem z kolejnym kotem. Otóż znajduje się on tutaj na dole, przy dole rysunku, albo może w środku w sumie bardziej, na trasie kamieniowej. Kliknąłem z wyprzedzeniem, ponieważ nie byłem w stu procentach pewny, czy to jest kot, czy też nie. Ale tutaj poniżej pociągu znajdziemy jeszcze jednego kota, którego wcześniej nie mieliśmy. Także pozostaje nam ostatni ukryty kot. Po żmudnych poszukiwaniach i krótkiej przerwie, patrząc czterdzieści trzy minuty, znalazłem finalnie ostatniego kota, który ukrywał się pod liściem w lewym górnym rogu, czyli w miejscu, w którym zaczęliśmy. Także bez dłuższego przeciągania klikam go i ukończyliśmy z czasem czterdzieści trzy minuty szesnaście sekund. Także jest to wynik arcywysoki. No niestety nie mogę wam pokazać w całości już, ponieważ jest reset od razu. Ale no, tak by się właśnie to prezentowała giereczka. Mm, dzięki za oglądanie. To prawda, zajęło mi to znacznie, znacznie dłużej niż przypuszczałem, że mi to może zacząć zająć. Ale mam nadzieję, że film wam się spodobał. Mam nadzieję, że przede wszystkim wam pomógł w poszukiwaniu kotów, ponieważ mi to zajęło ogromną ilość czasu. I liczę, że mimo wszystko z filmem pójdzie ciut szybciej. Także trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie i hejka.